Pałacyk Michla z Nieopola, bronią ich chłopcy od parasola, a na tygrysy mają wpisy, to warszawiaki, fajne urwisy są tralala. Czuwaj wiaro i czasu, precz młody duch, pracująca duch. Czuwaj wiaro i czasu, precz młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, za nim rajuszki, morowe panny. A gdy cię kula trafi jakaś, poprosisz pannę, da ci buziaka, no tralala. Czuwaj wiaro i czasu, precz młody duch, pracująca duch. Czuwaj wiaro i czasu, precz młody duch jak stal.
Wielce szanowne panie, wielce szanowni panowie, szczególnie kombatanci Armii Krajowej i wszystkich formacji, które tworzyły razem największą podziemną armię drugiej wojny światowej, przedstawiciele Polskiego Państwa Podziemnego, fenomenu na skalę światową. To jest dzień pamięci, hołdu, podziękowania w imieniu społeczności miasta Krakowa, samorządu miasta Krakowa i samorządu województwa małopolskiego, organizatorów tego muzeum. To jest również wielkie podziękowanie wobec wszystkich Państwa, którzy własną pracą, własnymi darami relikwii przekazanymi do Muzeum Armii Krajowej uczyniliście je tak wyjątkowym, jedynym na świecie. Witam bardzo serdecznie w imieniu organizatorów.
Nie ukrywam, że dzisiejszy dzień jest dla mnie bogaty we wzruszenia. Tak długo czekaliśmy na ten moment, iż to lat minęło, ileż to lat minęło od czasu, gdy z bronią w ręku walczyłem przeciwko okupantom. sześćdziesiąt siedem lat temu w dębickich lasach, w czasie akcji Burza, toczyliśmy nierówną i bardzo ciężkie walki Z jednej strony Niemcy, z drugiej Sowieci. Tam na rękach umierał mój brat, śmiertelnie postrzelony przez Niemców. Tam go pochowałem. Taki los spotkał wielu wśród nas, a wielu nie ma nawet tej leśnej mogiły. Dziś jestem jedynym z ostatnich żyjących z mojego oddziału. Byłem wtedy dwudziestolatkiem, żołnierzem Armii Krajowej, największej podziemnej, blisko półmilionowej armii. Od tego czasu minęło prawie siedemdziesiąt lat, a wydarzenia minionej wojny wryły się żelazem w pamięć, tak jakby miały miejsce zaledwie kilka dni temu. siedemdziesiąt lat, ponad pół wieku. Tyle musieli czekać ci, co rzucając na szalę przeznaczenia swoje życie, walczyli o wolną Polskę. Tyle musieli czekać ci, którzy po tak zwanym zwycięskiej wojnie w najmniejszym nawet procencie nie byli zwycięzcami. Wręcz przeciwnie, byli tropieni przez N K W D i U B, mordowani, prześladowani, więzieni i okrutnie torturowani, torturowani, a po ustaniu stalinowskiego terroru w Polsce dalej nękani, pozbawieni warunków godnego i spokojnego życia i pracy. I to właśnie my, obywatele drugiej kategorii tamtych czasów, marzyliśmy o dniu jak i ten. To my zbieraliśmy pamiątki, nasi, nasze najcenniejsze relikwie, bo jak nazwać krzyżyk syberyjskiego zesłańca podarowany przez matkę, krzyżyk, który pomógł wytrwać, lub czułe listy bliskich. To są relikwie opatrzone bagażem niewyobrażalnych emocji i przeżyć. I bardzo trudno będzie pojąć to każdemu, kto nie przeżył i nie doświadczył tego, co przeżyło moje pokolenie. To są mundury, orzełki z wojskowych czapek, oporządzenie, sztandary, przedmioty codziennego użytku. To jest w końcu broń polskiego żołnierza. Wszystko to przechowywaliśmy w domach, w skrytkach, nierzadko z narażeniem własnego życia w czasach komunistycznego zniewolenia Polski. I dlatego mamy prawo dziś mówić, że to jest nasze muzeum, bo to my, nikt inny o nie walczyliśmy, to my je założyliśmy. To my daliśmy w początkach za, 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 założycielską kolekcję kilku tysięcy niezwykle wartościowych i unikalnych eksponatów. Były też dalsze przekazy, na przykład krakowskiego oficera A K, pana doktora Stanisława Wcisły, który przekazał kolekcję broni z Kanady o wartości około pięćdziesiąt milionów złotych. pięć milionów złotych, przepraszam. Pozostałe przekazy zwielokrotniły tę kwotę.
Znaczną kolekcją przekazali kadeci drugiej Rzeczypospolitej z panem prezesem Zenonem Malikiem na czele. W końcu to my prowadziliśmy muzeum naszym kosztem, utrzymując je jeszcze w czasach, gdy nie było ono samorządowe. Włożyliśmy na nie z własnych skromnych emerytur. A zaczęło się wszystko od pierwszej wystawy w Muzeum Lenina na ulicy Topolowej pięć, którą między innymi współorganizowali koleżanki i koledzy kombatanci Irena i Jerzy Wesołowscy, Ryszard Ciepiela, Karol Jakubowski, Andrzej Izdebski, Antoni Strączak, Marian Barbach, Stanisław Baranek, Leon Wysocki, Józef Halberda, Stanisław Grybacki, Tadeusz Musiał. Wszyscy nie żyją, tylko państwo Wesołowscy żyją jeszcze. Potem, jed, jak, potem jednak Pałac Mańkowskich został odzyskany przez właścicieli i muzeum musiało odejść. Dlatego założyliśmy Fundację Muzeum Historii Armii Krajowej, którą od początku kieruję i to my i nikt inny z pomocą pana przewodniczącego Kazimierza Barczyka zdobyliśmy pomieszczenia w budynku, na dziedzińcu którego dziś się znajdujemy. Było to na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i dziewięćdziesiątym drugim. Już w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku nastąpiło otwarcie ekspozycji w tym budynku. Wszystko mieliśmy robić sami, to było trudne czasy. Muzeum nie wyglądało przecież tak jak dziś, dzięki staraniom jego dyrekcji. Możecie Państwo podziwiać. Budynek był własnością Wojska Polskiego i mieliśmy użyteczny, użytecznych raptem parę pokoi na działalność. W nieustannej pracy i pielęgnowaniu historycznego przekazu oraz zbieraniu pamiątek historycznych w naszym środowisku, w kraju i za granicą doszliśmy do końca lat dziewięćdziesiątych. Rozpoczęto prace remontowe. Po remoncie powierzchnia wystaw zwiększyła się do sześćset czterdzieści cztery metrów kwadratowych. Efektem tych zabiegów i prac było utworzenie w dwutysięcznym roku Muzeum Armii Krajowej jako samorządowej instytucji kultury, którą organizatorem są samorząd miasta Krakowa i województwa małopolskiego. Dzięki naszym kombatantom, dzięki Fundacji Muzeum Historii Armii Krajowej udało się nawiązać nam kontakty ze środowiskami polonijnymi, rozsianymi po całym świecie. Utrzymujemy przyjacielskie stosunki ze środowiskami w Ameryce, Kanadzie, Australii, Anglii i tym podobne. Bardzo wspierał nas w tych działaniach nasz honorowy przewodniczący Rady Muzeum Armii Krajowej, świętej pamięci, pan prezydent Ryszard Kaczorowski.
Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Ale kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, która rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy, złości i oddali swoje życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarzaj ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław także tym, którzy wspominamy imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, żebyśmy potrafili miłować naszych braci i siostry tak, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij nasze modlitwy. Przez Jezusa Chrystusa. Zechciej pobłogosławić ten dom, który będzie służył wiedzy i był świadectwem, świadectwem miłości, pokoju i prawdy. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W lochu więziennym pośród nocy otwarły się przed prawdą drzwi.
Ktoś wołał Boga, ktoś pomocy, a inny tylko liczył łzy. Wiatr zachichotał, potem załkał. Kropla po murze skapywała. We drzwiach stanęła naga prawda, w źrenicy naga łza błyszczała. Za biurkiem siedział on, notował. Nie spojrzał nawet w prawdy stronę. Wiatr zachichotał, potem załkał, uniósł cierpienie nieskończone. Nazwisko. Prawda. Kłamiesz, suko. Nazwisko. Prawda. Ot, zeznanie. Bykowiec w celi zabrzmiał głucho. Nazwisko. Prawda. Kłamiesz, kłamiesz. On miał skórzaną czapkę ciemną. Bykowiec też skórzany był. Wiatr wbił się w niebo, w nieśmiertelność, użalił się i łkał i wył. A on z kabury wyjął broń. Nazwisko. Prawda, przecież wiesz. Wysyczał, mierząc prosto w skroń. Ty podła suko, ciągle łżesz. Kropla po murze skapywała, gdy naga prawda umierała. On tylko krzyknąć zdążyć zdążył jeszcze. To za to, że ty, suko, jesteś. A dziś tak samo w środku nocy przed prawdą się otworzą drzwi. Boga zawoła ktoś pomocy. Znów zalśnią prawdy krople krwi.
Drodzy Państwo, to muzeum, które dzisiaj poświęciliśmy i które Oddajemy, ono powsta- powinno powstać prawie siedemdziesiąt lat temu. Powstało inne wówczas muzeum. Muzeum w postaci kazamat W B, wywózek na Sybir, w postaci tego, że byliście zaplutym karłem reakcji. Takie muzeum postawiono wam przed sześćdziesięciu laty. I mam prośbę, wybaczcie. Wybaczcie, jeśli potraficie. I potraktujcie to, co dziś tutaj się dzieje, to, w czym uczestniczymy, jako bardzo odległe. I wybaczcie, że to tak powiem, u schyłku waszego życia zadośćuczynienie. Zadośćuczynienie, jakie składa wam Polska, jakie, jakie składają wam Polacy. Za wasze życie, za waszą walkę w czasie wojny o wolność i za waszą walkę o pamięć przez te kilkadziesiąt powojennych lat. I jeszcze jedna prośba. I tym razem już nie chcę protokół łamiąc, zwracając się do zacnych przedstawicieli władz, parlamentarzystów. Zobowiążmy się, drodzy Państwo, dziś, tu w tej chwili, wobec tych wszystkich zgromadzonych kombatantów. Zobowiążmy się do jednej rzeczy, że to muzeum, że do tego muzeum będziemy przyprowadzać nasze dzieci, nasze wnuki i zobowiążemy nasze dzieci i nasze wnuki do tego, żeby tu przyprowadzały swoje kolejne pokolenia. Ten pomnik, bo Muzeum Armii Krajowej to jest miejsce, gdzie dokumentujemy jedno z najważniejszych, jak sądzę, i największych osiągnięć polskości w dwudziestym wieku. Armia Krajowa, Polskie Państwo Podziemne to są te fakty, te zjawiska, z których dumni jesteśmy my, pokolenia bezpośrednio następujące po tych, którzy owe fakty tworzyli, ale którą to dumę musimy przekazać kolejnym pokoleniom. Dziękuję bardzo.